Cześć kochani, witam Was na biegu
Okej, jest jakaś drama. O co teraz? O co do Ewci się ludzie przyczepiają teraz? Co się mogło tu zdarzyć? Źle pobiegła, coś tam źle ojca traktuje, co się wydarzyło? Miska nieumyta, pies wskoczył do jeziora, co się stało? Ile ludzi nie wie, jak się zachować w czasie hymnu, to szok. Nie mogę z tego, jak ona biegnie cały czas z tym telefonem w ręku przed sobą. <laughs> No ja, ale skąd wiadomo, że biegła cały czas z telefonem w ręku? Podejrzewam, że widzi, widzimy tylko te ujęcia, w których nagrywała, no bo widzimy je, bo nagrywała. <laughs> Tak, to byśmy ich nie, no tych ujęć, których nie nagrywała, nie widzimy. Ewa, a nie zastanawiasz się nad zakupem kamery? Będzie to ulga dla twojego telefonu, będziesz mogła w lepszej jakości nagrywać. Przezroczysty karmik przyczepiany do okna. W teorii on ma umożliwić jeszcze bliższy kontakt z karmików. Nie rozumiem. Zakończenie. Dżem, nie dżem. Dżem? <laughs> Dobra, zobaczmy.
Niepodległości na dziesięć kilometrów.
Bo timelapse jest? Okej, zobaczymy.
No jestem ciekawa, jak pobiegnę, bo jestem kompletnie nieprzygotowana. E...
Dark Boy, dzięki za piątaka.
I co? Trzymajcie kciuki, pewnie jak już to obejrzycie, no to już będę po biegu. Nie nastawiam się na żaden czas, bo nie mam
Ubrała się na ten bieg, jakby szła do laboratorium.
pojęcia, e, ilu się zmieszczę. Najważniejsze, żeby się jakoś doczołgać i dotrzeć do tej mety. Także mam nadzieję, że będzie dobrze.
Filipek, czy nie? Podobny do Filipka. Wzrost to odpowiada, ale chyba nie on. Nie, chyba nie on. Postu- postura? Ale chyba coś z wąs może nie tak, nie wiem. A, wy nie widzicie. <laughs> Mój tam zostawia. No to żeśmy ogarnęli. Tutaj, ten, żeby mi tak zaleciał Filipkiem. Ale może to nie on. Nieważne.
Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start! I
To przecież biega na metę między innymi Darek Nożyński, który inspiruje swoim bieganiem nie tylko.
A my kochani.
Ja jakby, okej, wyobraźmy sytuację, że ja y, obczajam, że jest ta yy, makówka, nie? Ustawiam się gdzieś z tyłu, ona zaczyna nagrywać, ja nagle daję yy, yy, większa prędkość i jej zabieram telefon, nie? I uciekam. A ona nie wie, że to jestem ja. I ona wtedy by zrobiła życiówkę <laughs> na biegu. <laughs> Ja bym ciągle biegł nagrywając, jak ona leci za mną. Tylko problemem mogliby być inni ludzie, którzy by się wtrącili i by na przykład mnie zatrzymali, no bo ona by krzyczała złodziej, złodziej. <laughs> Ale miałaby mega dobre ujęcie, nie? I podejrzewam, że ten vlog by miał wtedy na TikToku to by miało z bańkę i na vlogu pewnie z dwieście ka. Bo ja planowałem iść na bieg niepodległości, ale no finalnie inne rzeczy miałem w tym czasie. Oj.
Mamy pierwszy kilometr, kochani. Jeszcze tylko dziewięć. Dzięki! Także, kochani, kolejne wicki. Bardzo wam dziękuję za wsparcie. To daje naprawdę dużo motywacji. Ja się zatrzymuję. Robię sobie z kimś zdjęcie, jeśli chcę. Nie biegnę na czas. Dla mnie po prostu ważne jest to, aby to przebiec i dobrze się bawić. Machać. Dzięki wielkie, trzymajcie się, pa!
Dzięki Grzegorz forever.
Dzięki wielkie. Drugi kilometr i tam doping. Jasne.
No tak, no, staje się popularna, nie?
Dzięki! Dzięki! Dzięki, dzięki!
Dobra, mam jeden pomysł do zrealizowania z makówką. A to musiałaby o tym wiedzieć i tak dalej. A to było ciekawe. Dzięki Wojcieciu.
Trzeci kilometr. Kochani, czwarty kilometr.
No dobra, no i sobie biegnie.
Kostka boli.
Kontuzja.
Kostka złapała. Ech, jest ciężko, ale damy radę.
A to nie jest bieg na dziesięć kilometrów? Chyba tak.
Dziewiątka, ostatni kilometr. Mniejsze, że przebiegnę. Mamy dziesięć go.
Ulubionego sportu.
No to jestem. Było bardzo fajnie. Przede wszystkim dziękuję wszystkim osobom, które spotkałam po drodze. Na pewno tutaj będą we vlogu. No to dało mi dużo motywacji. No i czas jest, nie wiem jak.
Kochani, pozwólcie, że będę miała ręce w kieszeni, bo jest dosyć zimno. Emocje już.
Ej, mogliby ją y, skrytykować nawet za trzymanie rąk w kieszeni? <laughs>
Także naprawdę polecam Wam wszystkim bardzo serdecznie brać udział w takich biegach, bo to naprawdę daje um, dużo energii. Kochani, już jest dziś po biegu, emocje opadły. Właśnie sobie piję szejka truskawkowego z mojego cateringu. Naprawdę bardzo dobry. To jest moje drugie śniadanko. Na pierwsze śniadanko miałam pancake'i z dżemem wiśniowym i z,
Ona biega i dalej ulana? Nie mów tak, ale podejrzewam, że tu wszystko się rozchodzi o dietę, no bo ona jest ym, dużo ym, chyba tego sportu uprawia, przynajmniej tak pokazuje, natomiast wiesz, jeżeli nie ma deficytu kalorycznego, można chodzić codziennie na siłownię i przybierać na masie, nie? Można codziennie biegać dziesięć kilometrów i przybierać też na masie. Wszystko jest zależne od diety, natomiast to, co ona pokazuje w tych vlogach, no to, że dużo uprawia sportu, ale też wiesz, czasem ona tu ciasto, tutaj to, tutaj to, ale to już jej, jest jej sprawa, nie? Ważne, żeby była szczęśliwa sama ze sobą. I tyle. Nie? Po co jej, nie wiem jaki zegarek.
z taką owsianką czekoladowo-kawową. Naprawdę były dobre. Jak się to wszystko ze sobą maczało, to naprawdę fajne. Bo tak to byłyby za
Natomiast teraz weszła na jakąś dietę, nie ma jakiś catering, zobaczymy. Podejrzewam, że to jakieś tysiąc osiemset, może dwa tysiące kalorii.
suche. Ale fajne. Ja to lubię słodkie rzeczy, wiecie o tym bardzo dobrze, także yy, dobrze, że coś takiego w cateringu jest. Można ten catering po swojemu ułożyć, ale też można, yy, można dobrać te posiłki do siebie, ale też można gotowe. Ja wybrałam na razie gotowy i przetestowałam parę rzeczy, yy, ale to kiedy indziej Wam o tym opowiem. Powiem Wam, że nie wiem, czy mnie przewiało, czy się przeziębiłam, ale od jakiegoś czasu boli mnie bardzo kręgosłup, szyja,
E, myślałem, że powiesz, że boli mnie gardło. <laughs> Nie wiem, czy się, nie wiem, jak się człowiek przeziębi, boli kręgosłup? Nigdy tak nie miałem.
yy, mięśnie. Poruszyłam chyba wszystkie po prostu stawy, bo tak, pływam, biegam, chodzę, byłam na siłce i umówiłam się na masaż. Na masażu
Ona ma zielone oczy, ja tak samo, nie? Nasze dzieci miały zielone oczy.
nie wiem kiedy byłam, Pff, ze sto lat temu może? Nie, no może nie aż tak, ale nie pamiętam kiedy byłam, więc
Oj, jak to się życie, moi drodzy, potrafi zmienić.
dziękuję Wam ślicznie. Naprawdę, że chcieliście, że przyszliście, jesteście po prostu kochani. A ja się ubieram i jadę. Tutaj czekam, trochę zestresowana, bo boję się tych igieł.
Klaudia, elo.
I tak naprawdę nie wiem, co mnie czeka. Nasłuchuję, ale nikt nie krzyczy, także myślę, że nie będzie tak źle. Ale ta szyja naprawdę
A to co ona przyszła? A, nie, do jakiegoś lekarza. A, ona chyba do tego he, tego nastawiacza. Ej, to to może być ciekawe, jeżeli pokazała.
tak mnie bolała. Czułam taki dyskomfort.
Nie pokazała.
No ale czekamy, czekamy. Boże, kochani, czuję taką ulgę. Pani mnie tutaj tak tymi igłami dźgała.
A, ona na jakieś igły, okej.
Masaż mi zrobiła. Czy ja tędy wyjdę?
Tak, a, czyli tędy się wychodzi, fajnie. E, I miałam, kochani, jeszcze igły wsadzane w kostkę i rozmasowała mi tą nogę, więc zobaczymy. Czuję już w kręgosłupie, że jest trochę lepiej, zobaczymy, jak będzie z nogą. Natomiast y, super miejsce, super miejsce i dam Wam znać, jak z moją y, sytuacją zdrowotną.
Jak było na masażu?
Och, bardzo dobrze było. Lejdusia, bo mi pozaciągasz sweterek. Zobacz, mamuś, takie okłady sobie kupiłam.
No co tam? O,
No, pani mi poleciła, fizjoterapeutka. Tylko to trzeba w zamrażarce trzymać i później sobie kłaść okład na kostkę.
no dobrze.
Ale to
A w jakim wieku jest makówka?
więc teraz w takim obiegu dostępnym
Bo jestem ciekawy, bo tam właśnie kiedyś widziałem, że ona chyba sama poszła mieszkać bez, bez rodziców i czemu ona wróciła z tego mieszkania samemu? Że znowu do rodziców wróciła, bo coś widziałem na TikToku. Jakieś takie.
dla ludzi nie ma, trzeba pójść po receptę.
No, mówiłam.
Ja też mówiłam to.
Kurde, ale w tym vlogu to są...
Czy bym czegoś nie chciała dostać, czy bym nie chciała coś po prostu sobie wybrać z ich sklepu. Ja napisałam, że no oczywiście, że chcę, bo wiem, że jakościowo macie bardzo dobre rzeczy. Ona jest z innego materiału, ja jestem bardziej fanką tej czarnej, ale ta też jest bardzo ładna.
O, ma współpracę w końcu. Co to za firma?
Jestem fanką tej bluzy. I tak chciałam sobie ją zamówić i tak, więc bardzo dziękuję za prezent.
Tempo?
Naprawdę fajna. I dostaję od Was wiadomości, czy Ewa naprawdę jest fajna, czy jest wygodna. Tak, kochani, jest. Skoro wzięłam tą paczuchę, to znaczy, że jest. Bo niech mama się przyzna, że ja jestem wybredna.
Tak, oczywiście. O, pod tym względem tak.
<laughs> Nie, jak już mam...
Jak coś niemiłe, to nie.
Jak coś niemiłe, jak czegoś nie przetestowałam, to ja po prostu o tym nie mówię, nie biorę, bo no nie chcę, nie chcę Wam po prostu robić yy, sieczki w głowie, że tak powiem, i Was naciągać. Uważam, że ta bluza jest bardzo fajna i ta jest dla znajomej i ja już w tej chodziłam, więc mam ją po prostu w szafie.
Proszę bardzo.
To chowam, bo to jest, idzie po prostu na prezent. E, dziękujemy za Twoje zamówienie. Wybierając nasze produkty, wspierasz zrównoważoną i odpowiedzialną modę sportową. Za co jesteśmy Ci wdzięczni. Na pewno kojarzycie tą firmę. Jak ktoś biega, ktoś się interesuje bieganiem, to na pewno ją
Wardęga, właśnie strzeliło mi trzydzieści trzy lata. Pozdrowisz? Nie.
kojarzy. Dużo osób z Warszawy y, chodzi w tych koszulkach. Oni tam się spotykają, biegają w grupie, wspierają. A ta jest taka zwykła czarna. I jeszcze pamiętam, że kiedyś był u nas taki pan, który pomagał tacie. E, już nie pamiętam przy czym. I on miał takie rękawiczki. I tacie one się strasznie podobały. On je kupił w Niemczech. I zauważyłam, że są tutaj dostępne. Proszę. Także biorę. Mam nadzieję, że Elki będą dobre. Bo X L-ki to wydają mi się za duże. Tato, mam dla ciebie dwie niespodzianki.
Jakie?
Jedną to czapkę, o której już wiesz, tą z latarką, już ci pokazuję.
No.
Cze? Zobacz sobie od razu. To jest taka czapka Moro. No, musisz wysunąć.
No wysuń, wysuń, śmiało, śmiało. Pomóc ci? O, dobra. Mocno, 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 mocno.
Ale presję robi, nie? <laughs> Kurwa, chłop w spokoju nie może sobie, nie wiem, czapki odpakować.
No. I świecisz.
Faktycznie świecę.
Bo teraz tak ładnie, no ty we wszystkim ładnie.
Ładnie wyglądam.
Ale jak? Wygodna?
Wygodna. Zgasła?
Nie, świeci się nadal. A tam jest taki przycisk po środku.
Proszę.
Po środku jest przycisk. Zobacz.
Oho, ho. Luksusowe.
Tylko nie wiem, czy będzie rozmiar dobry. Sprawdź sobie. Najwyżej wymienimy, nie? Ale raczej powinien być dobry. Bo ty chciałeś coś takiego na... Tato, druga ręka. Chyba chciałeś coś takiego na rower, nie?
Tak.
To jest L K. W razie czego, no mam paragon, to mogę ci wymienić na X L-kę. I jak?
No tak średnio chyba.
Poczekaj, bo to mi przeszkadza. Dobra, o widzisz?
A nie za ciasne?
No, takie powinny być.
No tak średnio. Podejrzewam, że jak będzie tak zaciskał, to mu będzie przedramię bardzo musiało pracować. Ej.
Wyrzucić, tato.
Proszę pani, chwileczkę jeszcze świąt nie ma.
Proszę.
O,
Yy, taki i żółty. Nie było, się cieszę.
brawo.
Kochani, montujemy karmnik taki elegancki. Będziemy podglądać ptaszki. Myślisz, że na środku?
O, może bardziej, a jak uważasz? Może trochę wyżej jeszcze.
Wyżej?
O, no.
Tu? Ale to jest firanka, to nie będę widzieć.
Nie, to się podniesie, ale się krótszą później założy.
Dobra, to tu.
No.
Trzeba uważać, bo ta konstrukcja nie jest jakaś bardzo stabilna.
<laughs> Żebyś...
Dobra, trzyma się. Tata podgląda jakiś ptak. <laughs> Tata tak robi. To jest dla ptaszków. Myślisz, mamuś, że dobrze?
No, powinno się trzymać.
Kupiłam im ziarenka w Kauflandzie.
Ojej, całą pakę.
Słuchaj, sześć coś. Jest taki słoneczny.
No i spoko, Boże, no i se, się utrzymuje z tego, sobie nagrywa takie rzeczy, które no i mi, mi by się, ja bym uznał, że nie warto kamery włączyć, a ona nagrywa i, i się utrzymuje i elegancko, nie? Ach, to życie sobie leci, zmienia się. Ach. A, kupiłem sobie kielnię. O, pokazać wam, co ja sobie kupiłem? Kielnię. <laughs> Sobie tam z tyłu robię tą ścianę z tego betonu architektonicznego. O, kurwa.
<laughs> Ile możesz z tego wyciągnąć? Dobrze, ona wiesz, no. No dobra, no mogę to policzyć. Ona raczej wszędzie ma reklamy, bo, no bo u niej nie ma jakichś rzeczy wywalające z reklamy. Social Blade. E, jak ona ma? Makówka Music. Mak accept. Makówka Music. Nie no, proszę was. Dobra, już wam mówię, ile makówka wyciąga. Obliczę wam to dokładnie. Wejdę na kanał vlogowy. Mamy tu. Nic nie widać, nic nie widać. Eee, YouTube Studio. No i weźmy na przykład, tutaj mamy taki, aha, tutaj to nie mam danych, tu będę miał dane. Czyli to mamy tak, kalkulator. Wiadomo, to jest taka średnia będzie bardziej, nie? Ale podejrzewam, że makówka watch time'owo podobnie wychodzi, bo to cały YouTube podobnie wychodzi. <clears throat> Dobra, sprawdźmy najpierw to. Ok. A, to tak jak myślałem. Dobra. Jeszcze teraz mamy listopad. Może inaczej, może zrobię średnią z kilku materiałów. Dobra, czyli tutaj mamy tak. Plus to. No, bo to troszeczkę też zaniży, będzie bliższe. Eee... Dobra, i teraz robimy... Oj, nie było nic? Nie było. Bo ja nie mam włączonego ekranu, tylko mam włączony ten, tak? Tak. Mm. O Jezu. Dobra, zapiszmy to. Okej. I ona tutaj. Okej. Razy. No, dziewczyna zarabia od czterdziestu do pięćdziesięciu tysięcy miesięcznie. Wyszła mi taka średnia czterdzieści cztery siedemset pięćdziesiąt. E, ale wiadomo, to się może różnić. Nie wiem, jaki ona ma watch time, e, ale... Nie no, poczekajcie, poczekajcie, niech ja spojrzę. Tutaj ma trzydzieści, no... Tutaj ma krótsze dwadzieścia, ale tutaj ma z drugiej strony czterdzieści cztery. No dobra, bym bardziej, bardziej bym strzelił, że zapaść, że za... Y, no ciężko teraz w ostatnim miesiącu, ale myślę, że od trzydziestu pięciu do czterdziestu pięciu zarabia, bo jednak ma ciut krótsze te odcinki, od trzydziestu pięciu do czterdziestu pięciu. Więc myślę, że bardzo w porządku. Z AdSense'a, nie? No chyba że ona jest jakby poza średnią i na przykład ma niską, e, niski watch time, ale wydaje mi się, że ma watch time na poziomie, jakbym ja miał strzelić, to przypuśćmy na przykład taki odcinek, vlog, dni pełne akcji, dwadzieścia dziewięć minut, to bym postawił trzydzieści siedem procent watch time'u, no średniego, że coś tak od trzydziestu trzech do czterdziestu procent ona myślę, że utrzymuje, a kto wie, może się okazać, że pięćdziesiąt procent nawet dochodzi do watch time'u, bo też pytanie, jaką ona ma społeczność, czy ludzie oglądają od deski do deski, może tak być, <clears throat> że może mieć więcej. Więc sobie dobrze radzi. Ma jakieś dwa ka dolarów max. dwa ka dolarów to ona może mieć... Mm, za tego vloga to już ma z tysiąc dwieście. Czy ma jakiegoś vloga, który jej zrobił dwa tysiące dolarów? Wszystko zależy od watch time'u. No nawet ten mógł zrobić dwa tysiące, jeżeli tam ma powyżej pięćdziesięciu do sześćdziesięciu procent, ale wątpię, żeby miała pięćdziesiąt do sześćdziesiąt procent.
Zobaczcie, siedem miesięcy temu robiła siedemnaście tysięcy wyświetleń. Odkąd właśnie oglądamy ją na live'ach i odkąd zaczęli też inni youtuberzy ją oglądać na live'ach, to, i, to jej bardzo wybiło, nie? Po co ja to mówię nie? Przecież tak mi nie odpowiecie. I kafla za kurtkę nie chciała dać. No wiesz, ona ma dopiero te lepsze pieniądze od dwóch miesięcy. Tak, tak od dwóch miesięcy ma te lepsze pieniądze. To wiesz, pieniądze z października to dopiero dostanie teraz, z, z września dostała w październiku, więc jeszcze nawet lepiej, żeby się nie odkleiła finansowo.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Oh. Dzięki, dzięki. Niechaj jej się wiedzie tam. Ej, dobra, czekajcie, policzmy sobie. Wyobraźmy sobie, że ja, że ja codziennie dodaję turbo lipnego vloga, takiego po prostu, co robię. O, dzisiaj będę robił y, ścianę mikro, y, tym, y, betonem architekt. Taki wiecie, że w ogóle tak i montaż taki po prostu, że sklejka, żeby codziennie robić. I przypuśćmy, że każdy miałby trzydzieści minut i każdy miał tylko sto tysięcy wyświetleń. To bym zrobił trzy miliony wyświetleń w pierwszym miesiącu. No to i tak bym miał sześćdziesiąt koła, może nawet sześćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt. W drugim miesiącu bym zrobił znowu, to bym miał znowu trzy miliony, ale jeszcze jakieś pewnie pięćset tysięcy z poprzedniego miesiąca, bo one by się dalej oglądały. I już wtedy wchodzę na siedemdziesiąt, osiemdziesiąt. O, YouTube to jest taka niesprawiedliwość świa- świata. No, trzeba zacząć działać. Jakby nie było, częściej dodaj niż Baba Jaga, no tak, bo Baba Jaga za dużo rozkminia montażem i tak dalej. No ale też wiecie, no fajnie jak te vlogi są jakieś ciekawe. Ale według mnie lepiej robić tak jak makówka, po prostu na akord tak zwany. Ja też w ogóle mm, bardziej się opłacają treści krótsze, koniec końców. Czyli na przykład zamiast rzucić vloga czterdzieści cztery minut, lepiej rzucić dwa po dwadzieścia minut. Chociaż będę to jeszcze przeliczał. E, sobie dzisiaj może po tym streamie dokładnie ile minuta kontentu zarabia w, y, na przykład przy około piętnastu minutach, a ile przy około dwudziestu pięciu vlogach. Muszę obliczyć średnią i to wszystko zoptymalizować. Brak interakcji z czatem trochę? No patrz. Jest. Ty masz interakcję. <laughs> Pomyśl, co ma księżulo. No, a poczekajcie, ile książulo ma tych książulo viewsów. Jakieś reklamy mi wyskakują. Książulo. No, dwadzieścia osiem. Myślałem, że on więcej ma. Ale wiecie, on też nie dodaje codziennie. dwadzieścia osiem milionów. On ma dłu-, ale on ma długie odcinki chyba. Książulo. On chyba ma takie nawet po godzinie. No trzydzieści, no ale to są długie, mimo wszystko to są długie. czterdzieści sześć. U niego krótki to jest poniżej trzydziestu minut. Ale zazwyczaj siedzi koło tej czterdziestki. No myślę, że on bardzo dobre ma wyniki. Ale w ogóle nie oglądam. Bo mi, no on tam, co on, mięso je głównie, on jakieś kebaby, owczaja. Dobrą znalazł, znalazł sobie dziedzinę. A Kanał Zero jak teraz idzie? Kanał Zero uważam, y, tylko że u nich, oni chyba y, muszą czekać na weryfikację, czy materiał się nadaje do zarabiania. Tak mi się wydaje. Przynajmniej kiedyś tak mówili. Nie mogę w ogóle znaleźć kanału Zero. Kanal Zero. Nie wyświetla mi się. Nie wiem, jaki oni mają login. Może razem pisane. Kanal Zero to jest jakiś Steven Bender. No nieważne. Ech, No dobra, idę. Muszę montować. Bardzo, powiem wam, ogólnie mam bardzo dużo pracy. Bardzo dużo, ale dźwignę, bo muszę teraz dźwignąć. Muszę dźwignąć wszystko, muszę stać się lepszą wersją siebie. I stanę się. Kanał zero kropka p l. Sorry, że dzisiaj live taki dziwny, ale jakoś pomyślałem, że zrobię, bo już dawno nie było. Okej, kanał zero robi sześćdziesiąt dwa. Tylko że oni też mają chyba sporo... A, ale oni też mają shorty i tak dalej, więc to już ciężko odli- o, o, obliczyć, nie? Właśnie, Książulo robi shorty?
Osiem miesięcy.
A, okej, dobra. To ja nie wiem, ile Książulo zarabia.
Och.
Bo te shorty to zarabiają. A Makówka też robi shorty? Bo się zaraz może okazać, że Makówka wcale tak dobrze nie wychodzi. A, ona tylko... O, kiedy ostatni short był? Nawet nie wiem, jak tu datę sprawdzić. siódmy listopada. No coś tam robi. Okej, to trochę zawyżyłem Makówkę, bo nie wiedziałem, że ona shorty robi, ale te shorty u niej dużo nie znaczy, nie, nie dają viewsów. No myślę, że po trzydzieści, powyżej trzydziestu ma, tak czy siak. Te shorty mogły mi trochę zakłócić obliczenia. Nie, nie zauważyłem tego. Oh. Szkoda mi Wardęgi, bo życie i tak go zweryfikuje. Już zweryfikowało. Długo się zastanawiałem, po co to wszystko, czemu los mi tak... Bo to wiecie, yy, zrobiłem jakieś filmy i mówię, jeżeli jest karma, no to powinno mi się dobrze, jakieś dobre rzeczy powinny mi się przytrafić. A yy, dostałem pełno pozwów, ale jakby teraz już wiem, że jaka była ta dobra wiadomość, więc wszystko jest git, uważam. No, sorry, że tak mówię enigmatycznie, ale tak muszę. Są w życiu i dobre wiadomości, i złe. Ja uważam, że aktualnie mam więcej dobrych, mimo że mam tych dwanaście pozwów, to też dużo dobrego się dzieje. Zobaczcie, na przykład na nic nie zachorowałem poważnego. Trzeba doceniać, nie? Mam tylko cukrzycę. To jest szczęście, nie? Na przykład nie jest tak, że wszyscy moi koledzy z klasy żyją. Już kilku nie żyje. To, to wam często powtarzam. Grunt to potrafić do, dojrzeć pozytywy. Nie. Mimo że live'y są bardzo nudne, to nawet dziś, sobota, K S W, a było siedemnaście osiemnaście tysięcy ludzi. Trzeba się cieszyć. O. Tak czy inaczej, ja swoimi zarobkami z live się nie podzieli. No. Nie podzielę się niestety, bo uwierz mi, jak tylko wspomnę, a ja to zarabiam tyle, to od razu wysoki sądzie, trzeba mu karę dać wyższą. <laughs> O, ale przypominam, że przegrałem na giełdzie. No właśnie, przegrałem czy nie przegrałem. Masz, babo, placek, będziesz miała o czym myśleć w nocy. Trzymajcie się. <laughs> I do zobaczenia następnym razem.